Witaj w podcaście Uniwersytetu Jagiellońskiego Przystanek misjaUJ. Witam Państwa bardzo serdecznie w podcaście Przystanek misjaUJ. Nazywam się Kamil Sikora i jestem pracownikiem Centrum Promocji i Komunikacji. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan profesor Szymon Drobniak z Instytutu Nauk o Środowisku Wydziału Biologii Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie.
Jestem biologiem ewolucyjnym i jest to bardzo niezrozumiały zawód dla większości ludzi, dlatego że wielu ludzi sobie wyobraża, że biologia ewolucyjna to jest głównie grzebanie w skamieniałościach i ja myślę, że szkoła w Polsce taki trochę tworzy obraz biologii ewolucyjnej, że jest to po prostu osoba zajmująca się tak naprawdę paleontologią, czyli odkopywaniem dinozaurów, jakichś skamieniałych roślin i rekonstrukcją tego, jak one ewoluowały. Natomiast prawda jest taka, że biologia ewolucyjna jest bardzo współczesną nauką, między innymi dlatego, że ewolucja biologiczna nigdy się nie zatrzymała. My uczymy się o niej w szkole najczęściej na podstawie tak zwanych dowodów, czyli szukamy w przeszłości organizmów żywych śladów tej ewolucji, natomiast tak naprawdę ewolucja trwa ciągle, możemy ją obserwować praktycznie obok nas w czasie rzeczywistym. Oczywiście jest to proces bardzo powolny, dlatego my jako biolodzy ewolucyjni zajmujemy się tymi rzeczami w odpowiedni sposób i stosujemy odpowiednie techniki, które pozwalają nam uchwycić te zmiany ewolucyjne. Natomiast jedno jest bardzo ważne. Biologia ewolucyjna obecnie stanowi tak naprawdę jedną z najważniejszych dziedzin biologii. Nie słyszy się o niej tak bardzo jak na przykład o genetyce molekularnej czy o biomedycynie, dlatego że jest to dziedzina trudna. Większość obserwowanych przez nas procesów ewolucyjnych to są bardzo abstrakcyjne procesy, które czasami nawet my naukowcy mamy problem sobie samemu nawzajem wyjaśnić, a co dopiero wyjaśniać je komuś mniej zorientowanemu. Natomiast warto pamiętać o tym, że biologia ewolucyjna między innymi dotyczy tego, jak organizmy żywe reagują na swoje środowisko i jak zmieniają się pod wpływem środowiska. No i chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że obecnie świat globalnie doświadcza jednych z najszybszych i najbardziej drastycznych zmian środowiska, między innymi wywołanych zmianami klimatu, ale nie tylko. Dlatego, że na różne sposoby, na przykład rozszerzając miasta, urbanizując przestrzeń, zmuszamy organizmy żywe do tego, żeby zmieniały swoje siedliska i tym samym wystawiamy je na działanie bardzo stresujących czynników, które w dosyć oczywisty sposób będą na nie wpływać i właśnie biologia ewolucyjna między innymi tym się zajmuje. Oczywiście powiedzenie, że ktoś jest biologiem ewolucyjnym, to jest tak jakby powiedzieć, że ktoś jest lekarzem. Dlatego, że żaden lekarz nie zajmuje się oczywiście wszystkimi chorobami, wszystkimi narządami, jakie są w organizmie człowieka i tak samo biolog ewolucyjny nie zajmuje się wszystkim, co w biologii ewolucyjnej można badać. Ja zajmuję się takim małym wycinkiem biologii ewolucyjnej, która nazywa się genetyką ilościową i która patrzy na mechanizm tego, w jaki organizmy żywe reagują na zmieniające się środowisko i w jaki sposób zmieniające się środowisko wybiera konkretne warianty różnych organizmów żywych, zmieniając populację i na przykład sprawiając, że lepiej radzą one sobie z konkretnymi warunkami środowiska. Takim bardzo ważnym modelem, który stosujemy w naszych badaniach, są ptaki. To są bardzo dobre organizmy modelowe, dlatego że po pierwsze bardzo łatwo można je badać. Można je dosyć bezkarnie podglądać w najbardziej nawet intymnych sytuacjach, kiedy na przykład produkują potomstwo. A przede wszystkim dzięki technikom takim jak na przykład obrączkowanie ptaków możemy je przez bardzo wiele kolejnych sezonów badawczych śledzić, przez co możemy na przykład mierzyć te same osobniki na bardzo wiele różnych sposobów i dzięki temu dowiadywać się, jak ich zachowanie, ich fizjologia zmieniają się pod wpływem warunków środowiska. No i okazuje się, że biologia ewolucyjna już teraz, współcześnie, mimo tego, że globalne ocieplenie wpływa na populację organizmów żywych od powiedzmy około 100-200 lat tak naprawdę, czyli od początku rewolucji przemysłowej, może troszkę wcześniej, to my już teraz obserwujemy bardzo drastyczne zmiany w tym, jak organizmy żywe funkcjonują, w ich biologii, co wydaje się być zaskakujące, no bo ewolucję bardzo często mierzymy w skalach czasowych takich jak setki tysięcy, miliony, dziesiątki milionów lat. No a tutaj w przeciągu tak naprawdę niecałych dwóch wieków próbujemy zbadać działanie dokładnie tego samego procesu, czyli doboru naturalnego, który jest podstawowym mechanizmem ewolucji biologicznej. To tylko pokazuje, jak bardzo drastyczne zmiany zachodzą w środowisku. Przykładem takich zmian, które obecnie bardzo intensywnie badamy, jest to, jak zmienia się na przykład czas, kiedy organizmy żywe, na przykład nasze ptaki, które badamy, przystępują do lęgów. To jest bardzo ważna cecha, dlatego że od tego, kiedy osobniki jakiegoś gatunku zdecydują się rozmnażać, zależy na przykład to, czy potomstwo takich ptaków będzie w stanie przeżyć, bo na przykład trafi bądź nie trafi w szczyt dostępności pokarmu takiego gatunku. Okazuje się, że ocieplenie klimatu, zmieniając na przykład to, kiedy rośliny zaczynają rozwijać swoje liście, wpływa bardzo mocno na dostępność na przykład gąsienic, szkodników, którymi żywią się ptaki, a to z kolei wpływa na wiele gatunków ptaków do tego, żeby przesuwały swoje okresy rozrodcze. Tyle, że bardzo często nie są one w stanie tego zrobić precyzyjnie tak, jak na przykład przesuwają okres swojego rozwoju rośliny, czy właśnie gąsienice będące źródłem pokarmu. Więc zmiany klimatu doprowadzają do tego, że ptaki mijają się niejako, próbując przewidzieć, jak bardzo powinny przesunąć swoje rozmnażanie z tym, kiedy jest dostępny pokarm, co w katastrofalny sposób wpływa na ich populację. My de facto obserwujemy to niemalże w czasie rzeczywistym, dlatego że jedna z populacji, którą badamy na dosyć izolowanej wyspie na Bałtyku, populację takiego gatunku, który nazywa się muchołówka białoszyja, obecnie z roku na rok traci coraz bardziej na liczebności i jednym z czynników, jak pokazują nasze badania, jest właśnie kombinacja czynników pogodowych, które są powodowane przez coraz bardziej postępujące zmiany klimatu. No i niestety, być może jeszcze nie za mojego życia, ale bardzo niedługo, zwłaszcza w skali czasowej ewolucji biologicznej, ta populacja po prostu może całkowicie zniknąć z tej wyspy i niewiele tak naprawdę możemy zrobić. No i tutaj pojawia się pytanie, czy biologia ewolucyjna, taka jaką my ją badamy, czyli biologia ewolucyjna polegająca na obserwowaniu tego, jak zmieniają się populacje dzikich zwierząt, obserwowaniu tego, jak zmieniają się geny reagujące na zmiany środowiska, czy jest ona w stanie dać nam jakiekolwiek narzędzia, które pozwolą na przykład takie populacje ptaków ocalić. Dlatego, że no z jednej strony chcemy zrozumieć, dlaczego jakieś zwierzęta gorzej albo lepiej sobie radzą w zmieniających się warunkach środowiska, ale z drugiej strony chcielibyśmy również dostać jakieś wymierne narzędzia, żeby móc temu zapobiec i taki gatunek uratować. No i biologia ewolucyjna tak naprawdę również na to nam pozwala. Niestety czasami jakąś populację zaczynamy badać za późno, żeby dało się coś zrobić, ale Biologia ewolucyjna bardzo często podpowiada nam na przykład, w jaki sposób należy reintrodukować jakiś gatunek w innym miejscu, żeby zapewnić mu przetrwanie, albo w jaki sposób należy kojarzyć ze sobą osobniki danego gatunku w warunkach sztucznej hodowli, żeby na przykład produkować potomstwo możliwie w jak najlepszej kondycji, zapewniające jak najlepsze przetrwanie danego gatunku. To wszystko są również osiągnięcia biologii ewolucyjnej, które już obecnie wiemy, że pozwoliły uratować przynajmniej kilka gatunków na świecie od całkowitego wyginięcia. Mimo tego, że ewolucja biologiczna wydaje się być bardzo starym wynalazkiem, bo tak naprawdę jej podwaliny stworzył w XIX jeszcze wieku Karol Darwin, to jest to jedna z najnowocześniejszych dziedzin biologii, a najlepszym tego dowodem jest to, że tak naprawdę w dalszym ciągu do końca nie wiemy, jak mechanizmy ewolucyjne tak naprawdę kształtują losy gatunków i populacji. Mamy oczywiście pewne ogólne opisy, wiemy na przykład, jak działa w ogólności dobór naturalny, ale w dalszym ciągu, jeżeli tylko pojawia się więcej dodatkowych czynników wpływających na jakiś gatunek, bardzo trudno jest nam przewidzieć losy populacji. No i to jest tak naprawdę jedna z najbardziej pasjonujących rzeczy w biologii ewolucyjnej, że praktycznie na każdym kroku rozbijamy się o jakieś pytania, których nikt wcześniej nie zadał i które tak naprawdę dopiero sami zaczynamy rozpracowywać. Jak chociażby to, jak dużą rolę w no właśnie losach gatunków czy populacji odgrywają interakcje pomiędzy poszczególnymi organizmami, które ze sobą gdzieś w jednym miejscu współżyją. Nawet jak nam się wydaje, że patrzymy na jeden organizm, to tak naprawdę bardzo rzadko patrzymy tylko i wyłącznie na jeden gatunek. Nawet człowiek, organizm człowieka, mimo tego, że traktujemy go jako pewną jednostkę przedstawiciela gatunku Homo sapiens, on w środku, na zewnątrz zawiera całą masę różnego rodzaju organizmów, zarówno pasożytów, jak i symbiotycznych, czyli współżyjących z nami bakterii. I cały taki twór również podlega ewolucji biologicznej, a prawa tej ewolucji działające na taki skomplikowany układ są dla nas w tym momencie totalną tajemnicą. Jednym z ostatnich projektów, jakie rozpoczęliśmy, znowu stosując jako model badawczy ptaki, z tych samych powodów, o których już mówiłem, jest właśnie projekt zmierzający do zmierzenia tego, jak bardzo ta interakcja między organizmem ptaka i żyjącymi w nim różnego rodzaju mikroorganizmami, grzybami, wirusami wpływa na to, czy dany osobnik odniesie sukces w mniej lub bardziej stresujących warunkach, czy też to, czy dany osobnik poniesie totalną porażkę. Te badania wpisują się w taki bardzo obecnie popularny trend w biologii ewolucyjnej, który nazywa się ogólnie biologią ewolucyjną mikrobiomu, czyli właśnie tego całego zespołu organizmów, który żyje wewnątrz innych większych organizmów i razem z nimi współdziała. Jest to niesamowicie pasjonująca dziedzina, dlatego że chociaż to są zupełnie osobne gatunki bakterii, grzybów, innych mikroorganizmów, to one tak naprawdę tworzą z danym organizmem jedną całość. To, czego my się próbujemy obecnie dowiedzieć, to do jakiego stopnia fizjologia danego organizmu, czy kondycja na przykład ciała ptaka, którego badamy, zależy od tych wszystkich mikroorganizmów, które znajdują się w jego wnętrzu. To jest o tyle niesamowite, że ptaki, zwłaszcza te, które my badamy, to są ptaki, które migrują na dosyć dalekie odległości, dlatego że muchołówka białoszyja, która jest jednym z naszych gatunków modelowych, to jest ptak, który owszem wiosną, latem przebywa na swoich terenach lęgowych, między innymi na wyspie Gotlandii, na której badamy go na Bałtyku, ale zimą ten gatunek odlatuje na południe, przemierza Morze Śródziemne, Saharę i zimuje gdzieś w okolicach Angoli w Afryce Środkowej. Jest to bardzo długa podróż, która, jak łatwo się domyślić, jest trudna nie tylko ze względu na przykład na nawigację, która jest potrzebna takim ptakom, żeby trafić we właściwe miejsce, a później po zimie wrócić praktycznie w to samo miejsce, gdzie wcześniej się rozmnażały, ale również dlatego, że jest to zachowanie bardzo energochłonne. Taki ptak, żeby przelecieć nad Morzem Śródziemnym, nad Saharą, potrzebuje bardzo dużych zasobów energetycznych. No i do tej pory tak naprawdę pewną tajemnicą było to, jak w tak efektywny sposób tak mały organizm jest w stanie zarządzać swoją energią, że praktycznie nie jedząc, czyli nie zdobywając nowych zasobów energetycznych, jest on w stanie tak długą podróż przebyć. Obecnie jedną z hipotez, którą właśnie badamy, jest hipoteza, która dużą rolę w tym całym procesie przypisuje właśnie mikrobiomowi. Chociaż ja tutaj cały czas mówię mikrobiom, to tak naprawdę jest to niesamowicie zróżnicowany zespół mikroorganizmów, wśród których są zarówno bakterie na przykład, nie wiem, fermentujące cukry do kwasu mlekowego, jak i na przykład bakterie, które produkują bardzo wysokoenergetyczne, krótkie łańcuchy, krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. Być może, i wiele wstępnych badań, które wykonujemy, na to wskazuje, ptaki potrafią za pomocą czy to hormonów, czy połączenia, które istnieje i o którego funkcji wiemy zarówno u ptaków, jak i u ludzi między jelitem a mózgiem, być może ptaki potrafią na różne sposoby regulować skład flory bakteryjnej, która zamieszkuje ich jelita i na przykład stymulować rozwój tych bakterii, które lepiej radzą sobie z produkowaniem wysokoenergetycznych substancji właśnie w tych momentach podróży migracyjnej, która wymaga najwięcej energii. Jest to absolutnie, można by powiedzieć, jedna z wiodących dziedzin biologii ewolucyjnej, dlatego że nie mamy zarówno żadnych matematycznych modeli, które by ten proces opisywały. Bardzo niewiele wiemy o genetyce tych bakterii, które żyją wewnątrz innych organizmów, w tym ptaków. Nie wiemy również, jak one tak do końca komunikują się ze swoimi gospodarzami. Jest to więc całkowicie terra incognita, gdzie od samego początku musimy zadawać nawet najprostsze pytania i próbować na nie odpowiedzieć. No i biologia ewolucyjna jest tą dziedziną, która pozwala się w tego typu pionierskie badania zagłębić. Oczywiście można by tutaj wymieniać bardzo wiele innych badań, dlatego że biologia ewolucyjna nie tylko dotyczy zmian klimatu, czy tego, jak najbardziej wymagające fizjologicznie etapy życia zwierząt zależą od tego, jakie zawierają one geny, jakie zawierają bakterie i tak dalej, ale biologia ewolucyjna również zajmuje się tym, co na początku trochę zbyłem, mówiąc, że jest to takie grzebanie w przeszłości, bo oczywiście są biolodzy ewolucyjni, którzy badają jakieś wzorce odnajdywane w skamieniałościach, czy identyfikowane w na przykład osadach kopalnych. Na tej podstawie są w stanie rekonstruować historię gatunków, czy też warunki środowiskowe, w których one żyły. Natomiast warto również pamiętać o tym, że obecnie biologia ewolucyjna, zwłaszcza ta zagłębiająca się w przeszłość, to nie tyle jest dziedzina, w której idzie się do jakiegoś na przykład kamieniołomu z młotkiem, żeby znaleźć nowe skamieniałości i później je mozolnie opisywać. Najczęściej biolodzy ewolucyjni, zwłaszcza ci zajmujący się przeszłością, większość swojej pracy wykonują na komputerze, dlatego że obecnie W biologii ewolucyjnej dominuje trend big data i zdobywania wiedzy o przeszłości organizmów na podstawie ogromnych ilości informacji, które jesteśmy w stanie z bardzo różnych źródeł, obecnie w dużej mierze zdigitalizowanych, zdobyć i skompilować w jedną dużą bazę danych. W swojej pracy zajmuję się również tego typu badaniami, dlatego że uważam, że faktycznie podglądanie ewolucji biologicznej w czasie rzeczywistym, w naturalnym środowisku tuż obok nas, może nas bardzo wiele nauczyć o tym, jak organizmy żywe reagują na zmiany środowiska albo jak możemy im pomóc z tymi zmianami środowiska sobie poradzić, ale jednocześnie ewolucja zachodząca obecnie, tu i teraz obok nas, niewiele może nam tak naprawdę powiedzieć o tym, co tak naprawdę ukształtowało gatunki w takiej postaci, w jakiej współcześnie je widzimy i co sprawiło, że na przykład one są mniej lub bardziej wrażliwe na konkretne warunki środowiskowe. Jedną z takich cech, które bardzo trudno jest współcześnie badać, dlatego że ewoluuje ona bardzo wolno, jest na przykład socjalność. To są wszelkiego rodzaju zachowania, które zmuszają organizmy do tego, żeby współpracować ze sobą, porzucać na przykład własne korzyści na rzecz pomocy innym spokrewnionym osobnikom. Istnieją oczywiście badania eksperymentalne, czy też prowadzone w dzikich populacjach, które zmierzają do zrozumienia tego typu interakcji, ale tak naprawdę w tak wolno ewoluujących cechach to właśnie ta oparta na big data biologia ewolucyjna, tak zwana porównawcza biologia ewolucyjna, okazuje się najbardziej skuteczna, dlatego że jest ona w stanie w ramach jednej analizy wziąć pod uwagę dane zdobyte na przykład dla kilku tysięcy różnych gatunków różniących się między sobą na bardzo wiele sposobów pod kątem właśnie tych interakcji socjalnych i z nich jest ona w stanie wyciągnąć pewne wspólne wzorce oraz pewne, można by powiedzieć, wspólne pnie ewolucyjnej historii, które gdzieś tam dziesiątki czy setki milionów lat temu dały początek konkretnym cechom i konkretnym zachowaniom, które doprowadziły do tego, co obserwujemy współcześnie. To jest tak naprawdę chyba najbardziej. To jest chyba tak naprawdę najbardziej pasjonująca cecha biologii ewolucyjnej, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie. Jeżeli lubimy chodzić po lesie albo przeczesywać na przykład lornetką stada ptaków, to doskonale odnajdziemy się w tych działaniach biologii ewolucyjnej, które wymagają pracy z żywymi organizmami w ich naturalnym środowisku. Jeżeli chcemy pracować w laboratorium, bez problemu również znajdziemy miejsce dla siebie w biologii ewolucyjnej, bo bardzo wiele z tego, co ona obecnie robi, opiera się na nowoczesnych metodach genetycznych, które są takim nowego rodzaju mikroskopem pozwalającym nam badać obecne i przeszłe procesy ewolucyjne. No a jeżeli tak naprawdę interesuje nas głównie praca z danymi i przekopywanie się przez gigantyczne bazy danych, tutaj również znajdziemy coś dla siebie, bo obecnie jak mało która dziedzina biologii, biologia ewolucyjna właśnie opiera się na big data. Nic tylko wskoczyć w ten cały krajobraz i poszukać sobie nowych pytań.